Yaskawa jest głównym partnerem targów STOM-robotics, dlatego jesteśmy tutaj od początku. Bardzo cieszymy się, ponieważ te targi są wyjątkowe. Klienci od długiego czasu czuli potrzebę, aby spotkać się z nami na żywo i mamy naprawdę wiele potwierdzeń tego w postaci komentarzy, ale również frekwencji.
W tym roku Yaskawa przygotowała dla Państwa robota współpracującego HC20 w aplikacji do paletyzacji kartonów, a także robota współpracującego HC10 ze źródłem spawalniczym w naszej celce do spawania Weld for Me. Robot w aplikacji paletyzującej cechuje się zwiększonym udźwigiem do 20 kg oraz zasięgiem 1,7 metra, co w zupełności wystarcza do aplikacji paletyzowania kartonów bez dodatkowych wygrodzeń. Zastosowanie IP67 i smarów spożywczych pozwala na zastosowanie robota w ciężkich warunkach produkcji typu produkcja spożywcza.
W tym roku gościmy dwie firmy, firmę Pneumatic Complex, tutaj miejscową z Kielc, oraz firmę iMing. Jedna to nasz partner technologiczny, głównie w zakresie aplikacji klejenia, natomiast nowością jest firma iMing, która pomaga przedsiębiorcom w uzyskaniu czy rozpisaniu ulgi na robotyzację, ale również w zakresie szeroko rozumianego konsultingu, między innymi w zakresie badania i rozwoju. Jesteśmy dumni, bo prezentujemy robotykę w makroskali. Wszyscy znają Yaskawę, jeżeli chodzi o nasze roboty przemysłowe, natomiast mało kto wie, że jesteśmy również producentem systemów gantry. Po co je się stosuje? Tak naprawdę rozszerzają one zakres roboczy robota. Większość robotów, gdybyśmy sobie wzięli średnią, zakres roboczy robota to jest około 2-3 metrów. Natomiast dzięki takiemu systemowi gantry tak naprawdę w osi Y moglibyśmy do 60 metrów zbudować stanowisko uniwersalne. Tutaj za mną czy obok mnie jest robot spawalniczy, ale równie dobrze moglibyśmy tutaj ciąć, szlifować bądź przenosić elementy.
My w Yaskawie każdego dnia bardzo ciężko pracujemy, aby pomagać naszym klientom na wszelkich szczeblach ich działalności, poczynając od zwykłych pracowników, gdzie robotyzujemy ich powtarzalne, ciężkie, a często i niebezpieczne czynności, poprzez kadrę inżynierską, dostarczając im nowych, a często też innowacyjnych technologii. Dzięki robotyzacji firmy produkują więcej, szybciej, Taniej, z lepszą jakością.